Siemanko, kolejna aplikacja. Jak jeszcze mi się chciało robić ikonki, to było to ładniej, ale do ikonek wrócę później. Na takiej karcie pamięci 256 MB trzymam aplikację w zewnętrznym miejscu. No i zrobiłem sobie taki pilot. Na razie bardzo prosty. Możemy sobie wybrać komendę. O, i flipper ją przyjął. Jeszcze raz. Nie wiem, zmieńmy coś. 1E. 1E, zgadza się. Także to działa. Tu mam do Philipsa, do telewizora zapisane. Spokojnie dioda ma rezystor z drugiej strony. Mamy do PWM-a. Dodany jest mnożnik, żeby można było sobie fajnie zmieniać. Razy 100. Do serwo też jest pozmieniane. Można sobie stopnie zmieniać. Jak i tak o. No i Snake, ale Snake'iem się jeszcze nie chwalę zbytnio, bo wymaga poprawek.